Co mężczyzna dzisiaj myślał o Tobie? <clears throat> Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach, że ten rozkład jest twój. Nie pokazujesz swoich emocji, trzymasz wszystko w sobie. To, to tak, albo emocje gdzieś tam przeżywasz przez coś i nie pokazujesz, tak, utrzymujesz sobie, albo martwisz się o pieniądzach jakoś, że mało masz i ty rozumiesz, że trzeba coś robić i iść dalej, jakieś kroki podejmować, ale boisz się. Aha, zmiany tak jakby pracy tutaj, ta, tutaj więcej myślisz, że o finansach myślisz, nie o emocjach, tak, że nie pokazujesz. Może martwię się, wiadomo, bo to tak jakby też przeżycia swoje, tak, że gdzieś nie wystarczy, że trzeba coś pracować, trzeba wy, wychodzić z jednego miejsca, iść w inne i ty nie wiesz, czy robić ten krok, tak jakby zmiana pracy albo zmian, zmiana to, że dużo pracujesz, a rozumiesz, że trzeba dużo pracować. Jakoś tak to pokazane, żeby czegoś tak jakby <clears throat> wyjść z czegoś, można tak powiedzieć, to trzeba dużo pracować. Hmm. Dobrze. Zobaczyłaś swoją energię. O, o co chodzi, tak, w twoim życiu. I teraz zobaczymy, co mężczyzna myśli o tobie. Co mężczyzna myśli o tobie? Co mężczyzna myśli o tobie dzisiaj? Ogo, <laughs> koniec. Ta mężczyzna po prostu myśli, że między wami jest koniec. Mm-hmm. Powiem tak, e, tu idzie tak. Mm, to, co było wcześniej, tak jakby koniec. Od po prostu zniknie to, co było między wami wcześniej. Od tak jakby mężczyzna mm, będzie próbować, ja powiem tak, tutaj e, uczucie, że mężczyzna chce całkowicie zmienić swoje życie. E, zamknąć te stare tematy swoje, tak, i iść w nowe. E, tylko e, co ciekawo, że e, tutaj taki związek tajemniczy, można powiedzieć, tutaj może być tak, albo nikt o nim nie wie, mężczyzna ukrywa e, tak, ciebie i to tak wygląda, albo po prostu on patrzy na ciebie i rozumie, że e, kobieta, która jest bardzo ciekawa, bardzo taka, że coś u niej przyciąga, tylko on nie rozumie co. Może być to, że ty bardzo dobrą masz intuicję i on ciebie też odczuwa, powiem, że mężczyzna też taki intuitywny, powiem, że ja powiem tak, mężczyzna tutaj Z miłością idzie. Z bardzo mocną miłością. On ukrywa, może ukrywać swoje uczucia, mm, albo ukrywa, ja mówię, że ciebie, ale takie e, zmiany, on rozumie, że, że on e, coś czuje do ciebie, a czuje miłość. To, że jesteś dla niego całym światem, może być tak, mm, że ten kontakt może być internetowy, nie? Ty dla niego jesteś bardzo taką kobietą, która mm, bardzo piękna, e, pewna w sobie, kobieta, która ładnie wygląda, bardzo przyciąga się jego seksualnie. E, To, że ty jesteś taka mm, kobieta, która mądra, w tenże czas taka tajemnicza, która może nie opowiadać o wszystkim. E, I to jego przyciąga i on rozumie, że między wami jest te uczucia, nie tylko z jego strony, tak, a i z, i z twojej strony. On pokazuje, że ona na tyle mi podoba się, że ja by nosił jej na rękach, tak, po tej karcie. Ja by nosił jej na rękach. Trzeba tak trochę ukryć, bo żeby nie zablokowali znowu mi kanał. Tak, i co dalej ty jeszcze myślałeś? Tutaj jeśli mężczyzna yy, nie chciał po prostu robić wybór, no to on teraz tak jakby próbu- będzie próbować, nie wiem, pisać do ciebie, tak jakby kombinować, przyjechać do ciebie, nałagodzić taki jakiś kontakt, bo tutaj widzę, coś mężczyzna męczy się, coś on, powiem tak, może tak, walczy ze swoimi emocjami, walczy z tym, żeby pokonać możliwe swój charakter, bo tutaj mężczyzna taki stanowczy, nie? On ma swoje zasady i on ich trzyma się. No i wygląda tak, że... A co to jest tak? Co, co się mu trudno, trudno zwalczyć swoim charakterem. Tak jakby rozumiem, że um, z tobą um, trzeba być bardzo mądrym, żeby ty mogła z nim e, coś, coś mieć. A nuka, co to znaczy? Co to? Kto to tak? A, <laughs> bo on tutaj cię pragnie. On chce szczęścia z tobą, bo jemu trudno bez siebie. E, powiem, że... Aha, bo tutaj ja powiem, może być tak, że nie macie kontaktu, nie może być, a tak jest, że tu nie macie kontaktu, albo kontakt bardzo minimalny i mężczyzna wygląda na to, że pragnie cię, chce szczęścia z tobą, trudno jemu bez ciebie, bo on rozumie, że takie połączenie między wami, on rozumie, że to coś więcej, jak tylko prosto kontakt z kobietą, o ty, że on ma uczucia, tak, ale tutaj połączenie takich dusz i on to rozumie, że wy gdzieś tam połączone całkiem inaczej i on to, że bez kontaktu On e, nie chce. Mm-mm. On tutaj mówi, że, że ja chcę spotkać się, ja chcę pocieszyć się, ja chcę coś próbować. E, mężczyzna, powiem tak, tak jakby chce tobie e, i pomóc e, w czymś. Mhm. E, powiem tak, e, mężczyzna e, rozumie, że mm, trudno jemu po prostu dlatego, że on na tyle chce do ciebie, że jemu trudno bez ciebie po prostu. To, że nie macie kontaktu, to, że albo ograniczony kontakt, możesz ty gdzieś ograniczyłeś, no, że coś tak jest, że on mówi, że, że walczy ze swoimi emocjami, nie? No powiem tak, że mężczyzna tutaj um, tak jakby może być takim samotnikiem, że czeka i tak sam przemyśla, co dalej, co dalej, nie? Więcej sam może przebywać. Co jeszcze ty myślałeś o kobiecie? No, że dla niego jesteś... Um, może mężczyzna być młodszy, nie zawsze, ale może. I tutaj on mówi, że ja już chcę jej powiedzieć, że ona jaka jest piękna, że ona dla mnie jest taka nierealnie piękna, taka i włosy, i ubrania, i dba o siebie, i y, lubi zwierzęta, i ona taka, on czemuś widzicie też taką e, kobietę, która niezależna i która dba o siebie, i która ma finanse dlatego, żeby być niezależna. I że ona niczego nie potrzebuje, tak? No i mnie nie potrzebuje, to, to też. Ale z nią od um, ja szczęśliwej. I on czemuś e, cały czas jego w głowie taka myśl przelatuje, że raz, że on że już chce jasności, że albo tak, albo nie, tak? I on rozumie, że to nie prosto tak pojawiło się w tym życiu jego, że to jakieś takie zmiany powodują w jego życiu. Dobra, jeszcze raz, co ty myślałeś jeszcze? <clears throat> Ja powiem tak, trudny wybór. On tak jakby rozumie, że trzeba wybór zrobić i on chce tego szczęścia, on rozumie, że ty dla niego jesteś tą taką kobietą, która taka mm, swoja, bliska dusza, ale ty, ty ograniczyłaś kontakt i on to rozumie, że ty wzięła wszystko w swoje ręce i ty jesteś takim mm, kobietą, która rozumem więcej kieruje się i rozumie, że wszystko od ciebie zależy, tak? I on to rozumie, że jeśli on i pokaże swoje jakieś tam, mm, może tak, zacznę działać w twój kierunek, tak? No to on rozumie, że bardzo dużo od siebie będzie zależeć, że to wszystko w twoich takich rękach, tak? No bo ty, ty tutaj więcej możesz pokierować. Ty albo jego skrze, skre, skrzeslisz, skreślisz, od jakoś tak, albo pójdziesz w to.
On rozumie, że tutaj powoli trzeba działać, nie? Powoli, nie spieszyć się z tobą. Taką równowagę. No mężczyzna tutaj męczy się bez siebie. Jesteś bardzo silnym charakterem dla niego. I, a on chciałby inaczej. On chciałby, żeby ty ten charakter troszeczkę zmieniła, a, a ty nie poddaje się, nie? I on taki w zamieszaniu, co robić, co robić, nie? No i tak on myślał jakby z tobą, ale powiem tak, czy on będzie działać, cały czas jakoś w marzeniach siedzi. I zły na to, że to w głowie, a uczucia ma bardzo. Blokuje swoje uczucia, powiem, że blokuje, stara się nie pokazywać, a tak naprawdę bardzo głębokie ma uczucia do ciebie.